tylko na kanale Serca pisane. Życiowa układanka. Poznaj losy trójki przyjaciół: Magdy, Witki i Andrzeja. Poprzednim razem Kamilowi udało się zburzyć spokój trójki. Doszło do poważnej sprzeczki między przyjaciółmi. Dzień pracy w końcu minął i dziewczyny rozstały się pod warsztatem. Machnęły sobie ręką i każda pojechała w swoją stronę. Obowiązki czekały, nie było dyskusji. Kiedy Witka wróciła z zakupów, Jędrzej już na nią czekał. Hej, kochana. Cześć. Podeszła do niego. Siedział na kanapie przed telewizorem. Widzę, że są postępy, uśmiechnęła się przysiadając koło niego. Nie było lepszej okazji. Otoczył ją zdrowym ramieniem i przyciągnął do siebie. No, cóż za wylewność, zażartowała. Głodny jesteś? Zaraz coś zrobię. Dziś mamy to mięsko, co ci tak wczoraj pachniało. Chciałbym do niej napisać, odezwał się zamyślony. Ale czy to dobry pomysł? Pytała o ciebie. Wicia spuściła głowę. Nie powiedziałam jej o nocy. Jeśli chcesz, sam to zrób. Kłócicie się przeze mnie. Nie przez ciebie, tylko przez Kamila. Jego reakcja wczoraj była mocno przesadzona. Wyglądało to nienaturalnie, jak sobie o tym pomyślę. Ale strasznie mnie zdenerwował. Te jego insynuacje... Witka, ja wszystko widziałem, powiedział cicho mężczyzna. O nie, spojrzała na niego szybko. Tak, chciałem tam pójść i go. Och, szarpał cię. Teraz Witka obiła go za szyję i mocno się wtuliła. Dlatego byłeś taki chory w nocy, bo ty wszystko widziałeś. Uderzyłaś go w twarz, zawołał. Jesteś moją bohaterką. Jeszcze zacieśniła uścisk. Widziałeś, co zrobił z Magdą. Ledwo było ją słychać. Cisza. Nawet mi nie przypominaj, usiadł wyprostowany. Odruchowo się odsunęła. Znajdę sposób i zapłaci mi za to. Ciii, spokojnie, bo znowu mi się pochorujesz, prosiła przejęta. Nie będę cicho, Kamil to świnia. Taką pokazówkę odstawić, jak ona musiała się czuć. Zamilkł nagle. Na nowo wszystko się w nim zagotowało. Chodź, położysz się. Proszę, Jędrek, odpoczniesz, a ja zrobię obiad. Chodź. Nie protestował. Takie zrywy kosztowały go dużo energii. Magda została samochód Kamila pod swoim domem, a ten tu czego? Warknęła w duchu. Cześć. Podszedł do niej, kiedy wysiadła. Nie odpowiedziała. Teraz nie będziesz się do mnie odzywać? Założył, że jego plan się powiódł i dziewczyny są skłócone. Teraz wolałby, żeby u nich sytuacja wróciła do normy. Nie będę. Nie chcę mi się z tobą rozmawiać. I stąd. Odwróciła się napięcie. — Oj, Madzia, przecież wiesz, że... — Że co? — cofnęła się. — Że byłeś wczoraj naćpany? Co ty sobie myślałeś? — Że cię kocham — powiedział spokojnie. — Że nie mógłbym znieść, gdyby dotykał cię inny mężczyzna. Że nie przeżyłbym, gdybyś odeszła do innego. Weschnął i jakaś część prawdy w tym była. Magda zacisnęła usta. — Nic takiego nie ma miejsca, Kamil. Jędrzej to chłopak Witki. Tamtej nocy pojechałam do nich, bo dostał bardzo wysoką gorączkę i musiał jechać do szpitala. Jest zagipsowany od góry do dołu i niemożliwym było, żeby Witka sama sprowadziła go do samochodu. Od tego są karetki. Ale wiesz, że robią łaskę. Jak ze wszystkim zresztą. Kamil, ja też cię kocham i nie zrobiłabym ci takiego świństwa. Ale przegiąłeś, szarpałeś Witkę, obcą osobę. Mogłaby to zgłosić na policję. A to zagranie ze mną? Poniżej pasa. Poczułam się jak wywłoka, która musi kiedy i gdzie pan zechce. Przepraszam, na tamtą chwilę rozum mi odebrało. Wiem, że poszło to nie w tę stronę, ale wybacz mi. Bardzo ci proszę. Patrzył jej w oczy i wyglądał na naprawdę skruszonego. Jeśli chcesz, wejdźmy do domu. Porozmawiamy jeszcze, ale wiedz, że będzie mi bardzo ciężko. Dziękuję. Zamknął samochód i ruszył za nią. Była dwudziesta druga, kiedy odezwał się telefonie Drzeja. Przysypiał i właściwie się przebudził. Po takim obiedzie, jaki zafundowała mówicia, zachciało mu się spać. Rzucił okiem na wyświetlacz i całkiem otrzeźwiał: Magda. Tak? Odezwał się niepewnie. Misiek? Jak się czujesz? Dobrze. Krótka odpowiedź zbyt krótka jak dla madzi. Jędrek westchnęła: czy już nie będą umieli ze sobą rozmawiać? Magda, czy ten drań nic ci nie zrobił? Odezwał się nagle pełnym głosem mężczyzna. Kamil on. zaczęła, ale i przerwał. Tylko nie próbuj go tłumaczyć. Musiał to z siebie wyrzucić, bo oszaleje. Dlaczego siedzę w gipsie, zamiast was bronić? Już miała gotową odpowiedź, ale zaniechała słów. Magda, czy on ci wcześniej takie jazdy urządzał? Starał się opanować. Nie, to był pierwszy raz. Nie wiem, co w niego wstąpiło. Widziałam, jak potraktował Witkę. Owszem, a jak potraktował Ciebie, znów nie panował nad głosem. Po co Ci powiedziała? Nie spodobało się to Magdzie. Sęk w tym, że nic mi nie powiedziała, więc skąd widziałem sam na własne oczy. Boże, tylko nie to, jęknęła w duchu. Jędrzej, on nie robił, nie chce tego słuchać. Magda, już Twojemu ojcu byłoby ciężko to znieść, a ja? Ja jestem, zależy mi na Twoim dobru. Kamil to nie jest człowiek porządny. Jędrzej nie znasz go, tyle mi wystarczy. Zapadło milczenie. On jest po prostu zazdrosny, zaczęła mycha. Muszę odpocząć, powiedział sztywno. Dziękuję za telefon. Naprawdę dziękuję, postarał się złagodzić ton. Misiek, nie bądź na mnie zły, nie zniosę tego. Słyszał, jak głos jej zadrżał. Mysia, jak mógłbym. Teraz Jędrzej brzmiał zupełnie inaczej. Bardzo się martwię, bardzo. Wiem, że dobrze mi życzysz. Mało powiedziane, pomyślał. Jeśli ten on cię puści, odwiedź mnie. Raz. Chcę mieć pewność, że mnie nie bujasz i nic ci nie jest. Wiem, co mówiłem, że masz się tu więcej nie pokazywać, ale właśnie tego się bałem, tego co się stało. Przyjdź tylko ten raz. Dobrze mi się, przyjdę. Nie wiem kiedy, ale odwiedzę cię. Bądź ostrożna, proszę. Było słychać, że jest zmęczony. Śpij dobrze, jędrek. Do zobaczenia. — Tak, kochana, pa. Jak tylko się rozłączyła, zaczęła czat z Witką. — Witka? — To ty dzwoniłaś. Denerwował się. — Tak, to ja. To może nie dzwoń. Magda zamarła. Czy to napisała Wicia? Myślałam, że nie jesteśmy pokłócone. Bo nie jesteśmy. Nie rozumiem. On nie może się denerwować. — Wiem, ale nie przesadzasz troszkę? Witkę aż cisnęło w dołku. Tej nocy było naprawdę ciężko. Mimo leków i kompresów temperatura spadła dobre czterdzieści minut później niż poprzednim razem. Witka? Ponagliła ją przyjaciółka, bo ta zamilkła. Po prostu go nie denerwuj. Widzimy się jutro. Witka? Czad zakończono. Środa pomyślała Wicia parkując dżipa na tyłach zakładu. Dopiero środa. Weszła do środka zamyślona. Nagle dotarło do niej, że słyszy głos Kamila. Ależ ją wzięła złość. Przyspieszyła kroku. Madziu, nie daj się prosić mruczał niemalże. To dla nas szansa. Cześć, Magda. Witka weszła do socjalnego. Hej, witka. Współpracownica mimo wszystko ucieszyła się na widok przyjaciółki. O, witka. Cześć. Nagle odezwał się Kamil. Wyjdź stąd. Chcę się przebrać w swoje szmaty. Fuknęła na niego i zastygł. Zrozum. Ja chcę przeprosić. Paniczek był spięty. Wyraźnie mu nie pasowała rola winowajcy. Nie potrzebuję twoich przeprosin, żeby się przebrać. Stanęła na wprost niego i utkwiła wzrok w jego twarzy. Magda naprawdę nie wiedziała, co się dzieje z dziewczyną. To, co zrobił jej Kamil, to nie było mało, ale on przecież chce przeprosić. — Każesz mu wyjść, czy mam iść po pana Mieczysława? — zwróciła się do mychy. — Witka, co ci się stało? Towarzyszka odwróciła się na pięcie i wyszła szybko na warsztat. Kamil już otwierał usta. — Ani słowa — ostrzegła go Magda. Znalazła widziem przy dżipie. Hej! Cisza. Witka, no co no? spojrzała nagle na przyjaciółkę. Mycha zmarszczyła brwi. Magda nie chce go więcej widzieć, rozumiesz? Może on ma coś z zaworami? Zapchane, czy co? piła do Kamila. Nie rozumiem cię! Zdenerwowała się Madzia. To ja cię oświecę. Przemawiała przez dziewczynę złość. Chcesz wiedzieć? To ci powiem. Mycha aż cofnęła się o krok. Takiej Witki jeszcze nie widziała. Aż się trzęsła. Włosy jej się zmierzwiły, oczy płonęły. Kto chce mieć na sumieniu Jędrzeja? Bo na pewno nie ja. Przestań! Podniosła głos młodsza Śmiałkowa. W nocy miał znowu gorączkę. Fajnie to usłyszeć, co? Podparła się pod boki. Ja... jak to? Zająknęła się Madzia. A tak to. Walczyłam z temperaturą dużo dłużej. Nic nie dawały poprzednie metody. Już liczyłam się z wyjazdem do szpitala. Teraz zaczęły schodzić z niej emocje. Od nocy z poniedziałku na wtorek nie uroniła ani jednej łezki, a teraz rozsypywała się. Boże bicia, czemu nie dałaś znać? A co, przyjechałabyś weszła jej w słowo: dlatego nie będzie mnie ten dupek przepraszał. Może mieć smoknąć. I z całym szacunkiem, Magda: nie obchodzi mnie, czy masz coś przeciwko. Sorry, Jędrzej jest dla mnie ważniejszy niż ten, ten paniczyk. Wypluła w końcu. Magda zabilkła. W tej sytuacji nie czuła się zobowiązana chronić Kamila. Sam sobie to zrobił, a Misiek znowu był w takim ciężkim stanie. Podeszła bez słowa i objęła współpracownicę. Madzia, tak się bałam. Zaciśniła uścisk Witka. Chciała czuć w kimś realne oparcie. Przecież odpowiadam za niego, a tak beznadziejnie mi idzie. Wcale nie. Po raz kolejny go uratowałaś, a ja nic nie wiedziałam. Och, ten Kamil, zezłościła się w myślach. Wspomniany mężczyzna podglądał sytuację przez małe okienko w biurze. I zacierał ręce, dopóki dziewczyny nie przytuliły się. noż nierozerwalny, fuknął. Co ty robisz? Usłyszał za sobą niemiłe zapytanie. Odskoczył od okna, nie mając wątpliwości, kto stoi za jego plecami. Czekam na Magdę, odparł bez mrugnięcia okiem. To poczekaj na zewnątrz, a nie w biurze. Pan Mieczysław się nie cackał. Kamil wyminął go bez słowa. Owa środa okazała się dniem oczyszczenia sytuacji. Nie dość, że dziewczyny wyjaśniły w pracy wszystko między sobą, to jeszcze na wieczór Madzi udało się odwiedzić Jędrzeja. Witka z uśmiechem przywitała gościa. — Chodź, czeka na ciebie jak na zbawienie. Zabawnie przewróciła oczami. Magda ochoczo przestąpiła próg. — Misiek! — zawołała na wejściu. — Mysia? — dobiegł ją głos z salonu. — To nie leży w sypialni? — szepnęła do widzi Magda. — Nie, sam sobie robi takie przeprowadzki. Weszła do pokoju i stanąwszy przed mężczyzną, okręciła się wokół własnej osi. Tadam! Jestem i żyję! Dodała już spokojniej. Chodź tu. Wyciągnął do niej rękę i kiedy się zbliżyła, obdarzył ją soczystym buziakiem w policzek. Roześmiała się głośno. To nie jesteś na mnie zły? spytała. No coś ty. Pokaż się. Zrobił mi na znawcy i przyglądał jej się. Powiedzmy, że nic się nie zmieniło. Uśmiechnął się. Normalnie odżył ucieszyła się w duchu Witka. To co, kawka, kochani? Zapytała. Tak, odpowiedział jej chór. Ale mi ulżyło, że już normalnie rozmawiacie, po jakimś czasie podsumował Jędrzej. Bałem się, że wszystko się rozleci. Coś ty, Madzia uścisnęła jego palce. Nie tak łatwo rozbić naszą trójkę. I nie miał nic przeciwko temu, że tu jesteś? Mężczyzna uniósł brew. Powiedziałam mu wprost, gdzie idę i nie dyskutował. Miśkowi to tłumaczenie nie wystarczyło, ale nie drążył tematu. A ktoś z twojej pracy się kontaktował? Macia zerknęła na wyświetlacz telefonu i schowała go z powrotem do kieszeni. Dzwonił Barański. Zdążył powiedzieć i odezwała się Witka. Zdzisław? A no właśnie ten, pani w szmaragdowej sukience i szpilkach. Zmrużył oczy, mając z niej ubaw. Zrobiła się czerwona. Co on ci nagadał? Oburzyła się. — Oddałam twoją kartę i tyle. Tak emocjonującej wizyty to dawno nie było w moim studio. — O czym wy mówicie? Mycha nie była w temacie. — Ja ci powiem! Nabrał powietrza Jędrzej. — Nie, ani mi się wasz. Widzia skoczyła do niego z wyciągniętym palcem. Kłapnął zębami w jej stronę, ale tym razem nie podziałało. — Tylko spróbuj, więc jej obiadu nie dostaniesz. Zagroziła. — Witka, tak chorego traktujesz? Magda mimo wszystko się śmiała. Ale dlaczego? Zrobiłaś mega wrażenie. Barański do dziś się ślini, zawołał misiek. Witka? Mycha utkwiła w niej wzrok. Ja powiem, co uznam, a ty siedzisz cicho. Odezwała się stanowczo do pacjenta. Skinął głową, bardzo pilnując swojej miny. W piątek zaniosłam do studia kartę ze zdjęciami Jędrzeja. Zwróciła się do przyjaciółki. Pamiętam, jak kierownik wydzierał się na niego w szpitalu i postanowiłam zagrać im na nosie. Ubrałam się elegancko żeby tylko... Wszedł jej w słowo, ale skarciła go spojrzeniem. I poszłam do kierownika. Ale wcześniej wpadłaś na zdzicha. Znów trącił mężczyzna. Denerwujesz mnie! fuknęła. Bo umniejsza swoją rolę w tej sprawie. Postawił się, ale nie był na nią zły. Dla Magdy było to całkiem ciekawe przedstawienie. Tak, wpadłam na zdzicha. Chciał mi zrobić zdjęcia, ale wybroniłam się i kazałam zaprowadzić się do Plucińskiego. Powiedz, jak się wybroniłaś? Zamruczał pod nosem przyjaciel. Witka dosłownie warknęła, nie znosiła być w centrum uwagi, tylko ten jeden raz się poświęciła i proszę. Powiedziałam, że Jędrzej nie będzie zadowolony, wydusiła z siebie. Normalnie bym cię broniła, Wiciu, ale historia bardzo mnie wciągnęła, nawet mycha nie miała nad nią litości. Odebrał to tak, że Jędrzej to mój chłopak i się wycofał, przewróciła oczami i kontynuowała. Wpadłam do kierownika, który nie chciał go wysłuchać i przedstawiłam sprawę po swojemu czyli na spokojnie i z szacunkiem, niezbyt podniesionym głosem. Mi się puścił Magdzie oko. Objechałam go z góry na dół, bo nie chciał przyjąć zdjęć i zaznaczyłam, że wcześniej zrobiłam sobie kopię, gdyby coś mu odwaliło. Nie chciał się dogadać. Zagroziłam mu, że pójdę do samego prezesa i opowiem, jak się tu traktuje pracowników. Towarzyszka wyrecytowała całolitanie ze wzrokiem utkwionym w jakimś punkcie na ścianie. Zapadła cisza. — Przybije pionę, Witka! — Magda wstała z kanapy. — Jestem pod wrażeniem. Och, dajcie już spokój, wkurzył mnie. Już się lekko uśmiechała i przybiła tę piątkę. Naprawdę, uwielbiam was obie, powiedział zadowolony Jędrek. Pół godziny później Mycha zebrała się do wyjścia. Rozstali się w świetnych humorach, z nadzieją patrząc w przyszłość. Nadszedł weekend i Magda miała wychodne. Od akcji na parkingu Kamil chodził jak w zegarku. Bardzo uważał na to, co mówił i robił. Madzia nie wracała do tematu. Ale nie wspominała też o nowościach u swoich przyjaciół. Ona nie mówiła, on nie pytał. Taki mały status quo. Kiedy Kamil zaproponował na sobotę obiad na mieście i kino wieczorem, ucieszyła się, choć czujność pozostała. Dała znać przyjaciołom, że dziś będzie poza zasięgiem i uszanowali to. Od rana jędrzej radził sobie sam i szło mu coraz lepiej. Po obudzeniu oczywiście był sztywny i obolały, ale kiedy się rozruszał, robiło się całkiem znośnie. Był w stanie sam ogarnąć się w łazience i znalazł sprytny sposób na samodzielną zmianę bielizny i ubrań. Po prostu pomagał sobie zakrzywioną stroną łyżki do butów. Niestety do drapania pod gipsem już się nie nadawała, a swędziało niemożliwie. Szczerze mówiąc w ramach prób i błędów pod gipsem zniknął ołówek. Teraz nieco uwierał, ale po obiedzie że na przodzie uda, a nie pod spodem. Musiał przyznać, że Witka była bardzo czujna, a nieraz nie udało mu się przemknąć przez przedpokój do toalety tak żeby nie widziała. No tak, w jego wykonaniu nie można było przemknąć, ale już udoskonalił sposób poruszania się. Nie sapał i nie tupał jak na początku. Gorset był bardzo pomocny, a do Kuli przywykł. Oczywiście doskwierał mu brak formy. Marzył o tym, żeby znów prowadzić dżipa, chodzić w różne miejsca i cykać fotki, jeść samemu czy wziąć gorącą kąpiel. Jednak do tego jeszcze długo. Lekarz poinformował go, że pierwsza szansa pojawi się po jakichś trzech tygodniach, i to też nic pewnego. Musiał pogodzić się z losem, dziękując niebiosom za tak wspaniałe opiekunki. Witka przyrządziła śniadanie i zjedli je w miłej atmosferze. Dziś udało jej się wyciągnąć Indrzeja na spytki odnośnie jego życia miłosnego. Coś był jej winien za tę dziewicę. Uśmiechała się tylko pod nosem, jak mówił o małej Andzi. Opowiadał ciekawie i obrazowo. Mogła sobie go wyobrazić w tamtej sytuacji. Resztę randek skwitował machnięciem ręki, więc już nie dociekała. Po posiłku położył się w sypialni i zapowiedział, że będzie słuchał muzyki. Zadowolona posprzątała z grubsza mieszkanie i poszła się wykąpać. Po jakimś czasie jej uszu doszedł dźwięk dzwonka. Czekała, czy się powtórzy. Rzeczywiście ktoś dzwonił do drzwi. Wyszła z wanny i owinęła się dużym ręcznikiem. Wychylając głowę z łazienki, spojrzała na sypialnię. Muzyka grała dość głośno. Na Bozaka powędrowała do wyjścia i spojrzała przez wizjer. Po drugiej stronie stała jakaś kobieta. Witka spojrzała przez ramię i postanowiła otworzyć. — Tak, słucham. Stała za drzwiami, a widać było tylko jej mokrą głowę i bok ciała owinięty ręcznikiem. Przybyła wyglądała na dosyć zaskoczoną. Zmierzyła Wiciem od stóp do głów i uśmiechnęła się pod nosem, jakby jakiś jej domysł się potwierdził. — Witaj, złotko. Została międrzeja? — Spytała słodką dląco. Któż to mógł być? Wicia zmarszczyła brwi. A pani w jakiej sprawie? Mi nie może teraz przyjmować gości, poinformowała kobietę czujnie. Nie zajmę dużo czasu, coś mu tylko powiem. Równie dobrze może pani powiedzieć to mi, a ja mu przekażę. Nie mamy przed sobą tajemnic. Uśmiechnęła się nieco złośliwie. Coś nie podobało jej się w sposobie mówienia tej kobiety. Tak to nie będzie, złodko, rozmówię się z nim osobiście. Ależ była pewna powodzenia. Proszę poczekać. Teraz Wicia obcięła ją wzrokiem i wycofała się do mieszkania. Miała przeczucie, że szykuje się małe przedstawienie. Po chwili stanęła w drzwiach sypialni. Jędrzej nie spodziewał się ujrzeć jej w takim wydaniu. Otworzył szerzej oczy i wyłączył muzykę. Witka? Coś się zepsuło? Zgadywał. Och, misiu! Powiedziała to na tyle głośno, żeby była słyszalna na przedpokój. Przyszła jakaś pani i koniecznie się chce z tobą widzieć. Bardzo cię przepraszam, kochanie, ale ona się upiera, choć tłumaczyłam, że nie przyjmujesz. Kiedy mówiła, robiła różne miny i gesty opisujące kobietę. Tym sposobem dogadali się co do dalszej akcji. Witka prawie się zająknęła, kiedy napisał na wyświetlaczu telefonu: Może żona. Dobrze, ale pamiętaj, że nie wolno ci się denerwować, zastrzegła. I kiedy wyszła z sypialni, niemalże zderzyła się z tamtą. No już się tak nad nim nie trzęś, odezwała się lekceważąco kobieta. Witka natychmiast cofnęła się do pokoju. A pani to kto, żeby takie rady dawać? Opiekunka podparła się pod boki. Misiek modlił się tylko, żeby ten zacny ręczniczek nie zjechał. W innych okolicznościach i z inną kobietą, no cóż, za bardzo cenił przyjaciółkę, żeby chcieć postawić ją w tak niezręcznej sytuacji. Ja zapytam pani to kto? Pani, szkołę choć skończyłaś? parsknęła po chwili, przybyła. Marzena, czego tu szukasz? Odezwał się w końcu mężczyzna. Powiedziałem ci już w szpitalu, że masz się odwalić ode mnie. Widzia jeszcze nie słyszała, żeby towarzysz był tak niemiły dla kogokolwiek, jednak rozumiała go w pełni. Nie będę rozmawiała przy niej, zła wskazała palcem na Wicie. Będziesz, bo to moja narzeczona, nie mamy przed sobą tajemnic. Kolejna narzeczona? Boże, drwiła z niego. Co jeszcze za bajki mi opowiesz? Czy ona widziała się z mysią? Witka zwróciła się do Miśka. Tak, spotkały się w szpitalu. No faktycznie, wspominała mi, ale nie sądziłam, że ta osoba tak wygląda. Powiedziała Wicia z przekąsem, łypiąc okiem na intruskę. A ta wyraźnie zaczynała się gubić w sytuacji. Zmarszczyła brwi i spoglądała to na jedno, to na drugie. Wicia usiadła przy Jędrzeju i oparła dłoń na jego klatce piersiowej, po czym powoli zaczęła zsuwać ją w dół. — Chcesz popatrzeć? — zwróciła się do Marzeny. — Mycha to uwielbia i jak już nie może znieść tego, jak się bawimy, przyłącza się. Uśmiechnęła się z satysfakcją. Kobietę zatkało. — Jak sądzę, nie doceniłaś możliwości Jędrzeja. Jest bardzo pomysłowy. Spojrzała na niego tak, jakby byli sami w pokoju. Teraz to już była jej prywatna zemsta na zrajczyni. — Jędrek? — Marzena utkwiła w nim wzrok. Domyśliła się, że nie będzie żył w celibacie, ale żeby dwie naraz? Nawet dla niej to było za dużo. Nie zdążył odpowiedzieć, bo Witka nachyliła się do niego i liznała go w ucho. Szybkim ruchem zdrowej ręki chwycił za brzeg ręcznika przy biodrze towarzyszki i zacisnął na nim dłoń. — To jak, Marzena, zostajesz? — spytał niskim, przytłumionym głosem. — Nie licz na pieniądze, nie dostaniesz ani grosza. Wracaj tam, skąd przyszłaś i nie przeszkadzaj nam. Uniósł się na zagipsowanej ręce i Przyłożył usta do szyi wici, a ona westchnęła cichutko. Kobieta zamarła. Idź już! rzucił w jej stronę i patrząc młodej w oczy uśmiechnął się drapieżnie, jednocześnie przesuwając palcem wskazującym z duszy kręgosłupa. Jego była zacisnęła zęby i szybko uciekła wzrokiem. Kiedyś patrzył tak na nią i dobrze pamiętała, jakie wrażenie robił ten właśnie ruch ręką. Odwróciła się na pięcie i prawie wybiegła z mieszkania. Kiedy tylko trzasnęły drzwi wejściowe, przyjaciele odsunęli się od siebie. Misiek był skrępowany. W końcu odważył się spojrzeć na wicie. Tusia, strasznie cię przepraszam, zaczął czerwieniąc się. Nie musisz, uśmiechała się delikatnie. Patrz mi w oczy. Zrobił to. Wiedziałam, na co się pisze, Misiek. Tak trzeba było zrobić, żeby wyszło przekonująco. Niczym mnie nie uraziłeś. Jesteś pewna? Aha. Ale nie opowiadajmy, Madzi, o tym, co było dobrze? spytał niespodziewanie. Dobrze, potwierdziła po chwili namysłu. I w sumie ta prośba nie powinna być dla niej zaskoczeniem. Chciałbym zostać sam. Rozumiem, teraz już była przygaszona. Podniosła się i trzymając ręcznik poszła dokończyć kąpiel. W tym czasie jędrzej liczył wdechy i wydechy. Koniecznie musiał uspokoić swój organizm. I bynajmniej nie z powodu niespodziewanej wizyty Marzeny. Koniec odcinka dwudziestego drugiego. Wreszcie okoliczności pozwolą na poważną rozmowę Jędrzeja z Magdą. Czy skonfrontują swoją wiedzę o Kamilu? Nadejdzie też czas na zdjęcie gipsów z Miśka. Czyż może być szczęśliwszy dzień? Kolejną wspaniałą nowinę ma dla bliskich Madzia. Musi być w końcu dobrze.